Radio Kaszebe. Jesme dlô waji.
Jest 8:30, a w studiu Radia Kaszebe goście. Goście z Gniewina. Pan Jacek Sycha, rzecznik prasowy hotelu MISTRAL Sport w Gniewinie. Witam, dzień dobry.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
I pan Marek Bielski, współorganizator konkursu BlogerChef. Dzień dobry, witam.
Witam serdecznie.
Panowie pojawili się w studiu Radia Kaszebe z powodu kuchni hiszpańskiej i z powodu konkursu, który odbywa się dziś i jutro w Gniewinie. Ja przyznam szczerze, że dziś wyjątkowo jestem przed śniadaniem. Chwyciłam tylko jedno ciasteczko owsiane, zatem jestem bardzo głodna, a będziemy rozmawiać o kuchni hiszpańskiej. Może być wesoło, mam nadzieję, że słuchacze nie usłyszą tego mojego burczącego brzucha. Natomiast najpierw skupmy się na Hiszpanii, ponieważ Euro za nami. Hiszpanie dawno wyjechali. Oczywiście zdobyli Mistrzostwo Europy, ale Gniewino cieszy się i wykorzystuje Hiszpanię.
No to jest największy sukces, jaki kiedykolwiek można było odnieść w takiej małej miejscowości jak Gniewino. Gniewino przyjęło Hiszpanów i myślę, że cały czas ten zapach, ta atmosfera hiszpańska pozostała. Mamy gości, którzy przyjeżdżają i cały czas wspominają Hiszpanów i dopytują się o Hiszpanów. No i nie bez kozery, dlatego też konkurs, który teraz jutro się będzie odbywał w naszym hotelu MISTRAL Sport, no, ma tematykę hiszpańską i smak hiszpański.
Więcej na temat tego konkursu może powiedzieć pan Marek Bielski, współorganizator, BlogerChef, bloger, czyli od bloga, tak? Ci, którzy piszą o kuchni na swoich blogach, jak się domyślam.
Tak, tak, doskonale pani się domyśla, właśnie o to chodzi. To jest konkurs dla blogerów kulinarnych, czyli dla takiej fajnej grupy, takiej fajnej społeczności, która, tak jak pani powiedziała, pisze na swoich blogach o kuchni. Wymyśliliśmy sobie, że moglibyśmy stworzyć coś takiego dla nich, coś na zasadzie takiej mini rywalizacji, natomiast nie chcemy, żeby to było właśnie, nie była to taka typowa rywalizacja, bardziej chcemy to zrobić w takiej konwencji zabawowej, dobrej zabawy, spotykania się, rozmowy, integracji i tak dalej. Konkurs jest podzielony na kilka części, właściwie na pięć takich części. Każda z części odnosi się do jakiejś kuchni świata. Tą pierwszą częścią jest kuchnia śródziemnomorska. W tą kuchnię świetnie się wpisuje oczywiście kuchnia hiszpańska. No i tak wszystko nam się ładnie tutaj zazębiło, dopasowało. Tutaj udało nam się porozumieć z hotelem Mistral. No i właśnie w związku z tym dzisiaj i jutro odbywa się pierwszy półfinał, gdzie właśnie tematyką będzie kuchnia śródziemnomorska z takim dużym naciskiem właśnie na kuchnię hiszpańską.
A jak dokładnie będzie przebiegać ta rywalizacja, to spotkanie blogerów?
Właściwie wszystko zaczęło się już w listopadzie, bo od listopada blogerzy przesyłają do nas za pośrednictwem naszej aplikacji na naszym fanpage'u swoje propozycje dań. Te propozycje są weryfikowane, wybierane przez lożę ekspertów. Zapraszamy zawsze z tych propozycji przesłanych 8 osób do udziału w półfinale i te 8 osób spotka się właśnie dzisiaj i jutro w Gniewinie i będą gotować dania przez siebie zaproponowane. Ja może jeszcze dodam, że takie danie to jest w zasadzie zestaw dwóch dań, bo to jest danie główne i przystawka, bądź danie główne i deser.
Opowiedzmy troszeczkę o kuchni hiszpańskiej, bo mówimy, że będą powstawać dania. No ale dokładnie co? Zachęćmy słuchaczy Radia Kaszebe do tego, aby spróbowali czegoś innego, nie tylko kuchni polskiej, kaszubskiej, ale właśnie może też zdecydowali się na taką hiszpańską kuchnię. Powstało mnóstwo restauracji z okazji Euro, które odwiedziło Polskę. W Trójmieście tych hiszpańskich restauracji jest sporo, ale może nie każdy jeszcze spróbował tej kuchni. Panowie.
No powiem w ten sposób. Pan Jacek pewnie za chwilkę tutaj nawiąże do tej kuchni hiszpańskiej, jak gdyby tutaj w nawiązaniu do miejsca. Natomiast ja może powiem dwa słowa na temat tego, co będzie się działo u nas już w związku z konkursem. Otóż dzisiaj wieczorem planujemy taki właśnie typowy wieczorek hiszpański, gdzie uczestnicy upieką takie tradycyjne ciasto hiszpańskie migdałowe. Będą również przygotowywali we własnym zakresie takie hiszpańskie przystawki, czyli tapas. Będziemy mieli również hiszpańskiego szefa kuchni, który pokaże, jak się przygotowuje taką typową, prawdziwą hiszpańską tortillę.
To może ja inaczej troszeczkę.
Bardzo proszę.
A powiem tak. Hiszpańska kuchnia, którą myśmy poznali poprzez gotowanie dla reprezentacji Hiszpanii w hotelu, no troszeczkę nas zaskoczyła. Myślę, że nawet i słuchaczy zaskoczy, że na przykład zawodnicy jedli bardzo taką kuchnię lekką, to wszyscy sobie możemy wyobrazić, ale w ogóle praktycznie bez przypraw. I więc jest jakąś ciekawostkę na przykład mogę powiedzieć, że jeżeli drużyna dobrze się spisała, czyli wygrywała mecz, po powrocie mieli taką nagrodę, że mogli dostać jedzenie troszeczkę takie bardziej treściwe, więc oni bardzo, bardzo prosili o całe sterty, patery frytek, na które były układane jajka sadzone i oni się tym zajadali. No co dziwnego, nic, żadny frykas, żaden wymyślone danie i to było dla nich największą nagrodą. Wtedy mogli i pochłaniali tego olbrzymie ilości.
A jak wyglądały ich śniadania?
Były lekkie, dużo owoców, pilnował ich szef kuchni bardzo mocno tego menu, jakieś tosty, jakieś no bardzo lekkie rzeczy, nie dużo soków, Nie było tam jakiegoś takiego specjalnego menu, jeżeli chodzi o śniadania. No, takie były ciekawostki, że na przykład sprowadzali ryby, które oni uwielbiają, więc na przykład żabnica, która w Polsce w ogóle jest prawie że niedostępna. Musieliśmy ją ściągać specjalnie z Hiszpanii. No i były takie małe, małe ciekawostki. Też fajna sprawa była wtedy, kiedy hiszpański kucharz wyjechał na Ukrainę, tam przygotowywać już także posiłki, więc pozostawił naszego szefa kuchni samego z Hiszpanami, więc nasz szef kuchni oczywiście zgodnie z całym rytuałem wszystko robi tak jak trzeba, ale pozwolił sobie doprawiać po polsku troszeczkę bardziej te dania.
Smakowały?
Smakowały i powiem szczerze, zawsze wspomina to, że cieszy się bardzo, bo wtedy schodziło więcej jedzenia.
<laughs> To bardzo ciekawe. A propos hiszpańskiej kuchni, a propos konkursu BlogerChef, powstało też wydawnictwo z przepisami.
Tak, wydawnictwo właściwie powstanie, bo ma to być taki album, elegancki album w twardej oprawie, około 250 stron, a ma zawierać właściwie informacje, nie tylko, nie ma by to być taka typowa książka z przepisami, jakich wiele na rynku. Chcemy, żeby to było coś zupełnie innego. To ma być właściwie takie podsumowanie tego konkursu w formie właśnie przepisów, które uczestniczą w konkursie, ale również chcemy pokazać emocje, chcemy pokazać to, co się działo w czasie tych spotkań na żywo z tym gotowaniem, więc będą tam takie również fotorelacje, również przedstawimy blogerów, ich blogi, trochę prywatnie ich pokażemy. Chcemy, żeby to był taki album, który podsumuje po prostu całe to wydarzenie, żeby stał się taką fajną pamiątką.
Jest pan twórcą programu, ogólnopolskiego programu promocyjnego Doceń Polskie. Chce pan promować jakość produktów spożywczych dostępnych na polskim rynku, ale tu mamy wyjątkowo kuchnię hiszpańską. A co dalej z tymi półfinałami? Bo to nie tylko kuchnia hiszpańska, nie tylko ten półfinał przecież.
No tak, kolejne półfinały będą odbywały się mniej więcej za miesiąc kolejny, później za 2 miesiące, mniej więcej tak w połowie miesiąca zawsze i zawsze w jakichś fajnych miejscach w Polsce. Staramy się znaleźć takich partnerów, takie hotele, które mogą nam zaproponować coś naprawdę wyjątkowego, tak jak tutaj zresztą jest też w przypadku hotelu Mistral, gdzie być może jest to miejsce, gdzie nie jest najłatwiej dojechać, bo dużo łatwiej byłoby pewnie dojechać do Warszawy czy do samego Gdańska. Natomiast myślę, że sam hotel, samo miejsce wynagrodzi po prostu te wszystkie niedogodności ewentualne. No i tak też będzie w przypadku pozostałych półfinałów, gdzie nasi uczestnicy, blogerzy będą spotykali się w różnych miejscach, często nie takich właśnie oczywistych i łatwych w dostępie Ale myślimy, że klimat tych miejsc wynagrodzi im to, no bo tak jak mówię, chcemy, żeby to była taka dla nich fajna zabawa, fajne przeżycie, okazja do integracji. To jest to, co blogerzy lubią i o czym na pewno napiszą bardzo chętnie.
No właśnie, napiszą, gdzie będziemy mogli śledzić i gdzie możemy śledzić ten konkurs BlogerChef.
Jest oczywiście strona internetowa blogerchef.pl, ale właściwie główne działania prowadzone są za pośrednictwem naszego fanpage'a, który znajduje się pod adresem fb.com/blogerchef.pl. I tam tak jak najbardziej zapraszamy.
Zachęcamy.
Tam właściwie wszystkie bieżące informacje, mnóstwo również pewnie informacji pojawi się po tym weekendowym spotkaniu. Myślę, że również pojawi się za chwilę tam zdjęcie z naszego dzisiejszego wywiadu w radiu.
Zachęcamy zatem na fanpage'a konkursu na Facebooka. Natomiast ja zapytam tylko, abyśmy mogli też coś zaproponować słuchaczom. Czy słuchacze Radia Kaszebe mogą odwiedzać hotel Mistral i czy w karcie dań po wizycie Hiszpanii pojawiły się jakieś hiszpańskie propozycje?
Cały czas karta jest tak skonstruowana, że zapraszamy do dań i spróbowania dań hiszpańskich. W karcie są przysmaki niektórych zawodników, trenera, więc zapraszamy serdecznie. Zapraszamy jutro, kiedy będzie się odbywał półfinał. Każdy chętny, który będzie miał wolny weekend, może przyjechać do Gniewina, do hotelu Mistral Sport i zobaczyć to na własne oczy i poczuć ten zapach, bo w radiu się nie da poczuć zapachu, więc zapraszamy do hotelu i żeby zobaczyć, jak się odbywają te półfinały, jak to wygląda. Bardzo interesująco to się zapowiada.
Na którą godzinę mogą przybyć słuchacze?
Myślę, że tutaj to już od godziny 9, 10 mogą spokojnie przyjeżdżać do hotelu i rozejrzeć się, spróbować dań hiszpańskich z naszego menu. Także serdecznie zapraszamy wszystkich słuchaczy.
Zapraszamy do Gniewina, zapraszamy do śledzenia konkursu BlogerChef. Dziękuję serdecznie panowie za wizytę w studio.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.
Moim gościem był pan Jacek Sychta, rzecznik prasowy hotelu Mistral Sport w Gniewinie i pan Marek Bielski, współorganizator konkursu BlogerChef. Wysłuchacie Radia Kaszebe, my wracamy już za moment z kolejnymi niespodziankami.